Lubisz rozpieszczać swoją skórę? Lubisz, nakładając kosmetyk, czuć od razu, jak staje się jedwabista, gładka, a wręcz aksamitna w dotyku? Lubisz, kiedy obserwujesz swoją cerę, patrzeć, jak wygładzają się zmarszczki, jak staje się bardziej elastyczna, spoista, a owal twarzy unosi się? Chcesz rozwiązać jakieś problemy, jak przebarwienia skórne czy nadreaktywne naczynia krwionośne. Mamy dla Ciebie rozwiązanie. Jest to nowa formuła kremu Blue Diamond. Zaprojektowaliśmy ją tak, aby odpowiedziała na te wszystkie problemy i aby te efekty były widoczne bardzo szybko. Bardzo szybko zobaczycie, jak poprawia się owal twarzy i wygładzają zmarszczki. A to dzięki Matrigenics 14G. To naturalny surowiec, który jest wyekstrahowany z korzenia algi Undaria pinnatifida. To właśnie on wpływa na aktywację aż 14 genów, które niestety z wiekiem słabną, ponieważ te przekaźniki, stymulatory genów są wytwarzane w zdecydowanie mniejszej ilości w momencie, kiedy zaczynamy się starzeć. A to właśnie aktywowanie tych przekaźników gwarantuje nam syntezę, dojrzewanie, magazynowanie i sieciowanie kluczowych składników naszej macierzy międzykomórkowej, czyli kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. To one właśnie powodują, że nasza skóra jest sprężysta, jędrna i elastyczna, bądź dokładnie odwrotnie, czyli wiotka i rozluźniona. Zdecydowanie wolimy tę pierwszą opcję, dlatego Matrigenics 14 znalazł się w naszym kosmetyku. On posiada badania kliniczne, które potwierdzają przywrócenie magicznej rzeczy, trójkąta młodości. Każdy chciałby taki trójkąt zachować. Jest to oczywiście trójkąt, który pokazuje nam uniesiony owal twarzy, wygładzone, ładnie wyglądające fałdy nosowo-wargowe, brak zmarszczek oraz uniesione kości policzkowe. Niestety, czas działa na naszą niekorzyść i powoduje odwrócenie się tego trójkąta, czyli wtedy obserwujemy coś dokładnie odwrotnego. Policzki zapadają się, pojawia się zmarszczka, tak zwana lwia. Dodatkowo opada nam fałd nosowo-wargowy i zmienia się owal twarzy zdecydowanie na niekorzyść. Już w ciągu 14 dni będziecie mogli zobaczyć, jak te wszystkie newralgiczne miejsca zyskują ogromną poprawę.
Co więcej, pamiętajmy również, że takim bazowym, kluczowym surowcem w naszych produktach, w produktach COLWAY jest zawsze kolagen, który stymuluje do wytwarzania kolagenu ustrojowego. Jest to naturalny surowiec, biokompatybilny, który doskonale oddziałuje na naszą skórę. Co więcej, chcemy tutaj dać życie naszym komórkom, dać im energię, pozwolić na to, aby mogły pracować na wszystkie swoje możliwości, a nie na tak zwane pół gwizdka. Dlatego dodaliśmy tutaj lipozomalny koenzym Q10, Vitacel Q10. Jest to biokompatybilny nośnik, dzięki któremu absorbowanie właśnie koenzymu Q10 jest zdecydowanie intensywniejsze tam, gdzie jest potrzebny, w sercu naszych komórek, aby one mogły mieć właśnie tę wspomnianą energię do działania. Wspomniałam o przebarwieniach, ponieważ jest to bardzo częsty problem, zwłaszcza kobiet. Co więcej, teraz po wakacjach będziemy właśnie w tym momencie, kiedy będziemy robić wszystko, aby się ich pozbyć. Mamy tutaj połączenie dwóch niesamowitych sił. Są to ketony malinowe i niacynamid. To właśnie one hamują aktywność nadreaktywnych melanocytów, ponieważ to właśnie one wytwarzają melaninę, a jeżeli wytwarzają jej zbyt dużo, to ona kumuluje się właśnie w skórze w postaci nierównomiernie rozłożonej melaniny, czyli przebarwień. To one zadbają o to, aby one znikły w bardzo szybkim tempie. Niacynamid, czyli witamina B3, to również witamina, która ma niesamowite działanie antyoksydacyjne, przeciwzapalne, przeciwtrądzikowe, więc również niedoskonałości skóry nie będą nam straszne. A co z naczynkami? Naczynka to oczywiście witamina C. A tutaj jest ona w najlepszej możliwej postaci, wyekstrahowana ze śliwki kakadu, która zawiera jej najwięcej na świecie. To właśnie ten super owoc spowoduje, że naczynka będą bardziej wytrzymałe, obkurczone, a nasza skóra będzie miała piękny, jednolity koloryt i wszelkie zaczerwienienia będą mogły z niej zniknąć. Te wszystkie cudowne surowce muszą też mieć jak najłatwiejszą drogę do tego, aby dostać się do skóry, aby mogły oddziaływać na te komórki z jak największą siłą. Dlatego mamy tutaj aminoglikokawiar, czyli glikozaminoglikany, glikogen i kawior, które są takim wspaniałym kompleksem gwarantującym przenikalność, ponieważ to właśnie glikozaminoglikany w taki bardzo delikatny sposób, inteligentny sposób rozchylają naszą warstwę rogową po to, aby te cenne substancje mogły dostać się głębiej.
Glikozaminoglikany są wspierane przez Zemea propanediol, substancję, która posiada doskonałe badania pokazujące, jak zwiększa się penetracja składników aktywnych, ale również zwiększa się nawilżenie skóry, ponieważ nie każde promotory przenikania są bezpieczne. Tutaj możecie być pewni, że waszej skórze nic nie grozi, a jednocześnie, że aktywacja komórek będzie na najwyższym możliwym poziomie. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy zapomnieli o olejach, masłach. Znajduje się tutaj olej z kokosa i masło shea. Dwa wspaniałe, naturalne surowce, które dostarczają naszej skórze lipidów, ceramidów, wszystkiego, czego ona potrzebuje, by chronić się przed złymi czynnikami, groźnymi czynnikami atmosferycznymi, takimi jak mróz, wiatr czy również słońce. To właśnie te składniki spowodują, że nasza skóra również będzie miękka, elastyczna, będzie zdecydowanie lepiej utrzymywała wodę i ograniczymy jej ucieczkę. Kosmetyk ten to również doskonała sensoryka, czyli nasz odbiór, jeżeli chodzi o aplikację, ale również o to, co zobaczymy bezpośrednio po nałożeniu. Ponieważ zastosowaliśmy w nim Rona Flare Flavness. Jest to inteligentna krzemionka, która doskonale wygładza natychmiastowo skórę oraz pokazuje ją w jak najlepszym świetle, ponieważ delikatnie wbudowuje się w zmarszczki, dzięki czemu one zostaną wypełnione. Co więcej, doskonale odbija światło, po to, abyśmy czuli się i wyglądali pięknie tu i teraz. Ta wspaniała kompozycja to nie tylko te składniki. To jeszcze inne elementy, które powodują, że jest to niezwykle bezpieczny, przemyślany kosmetyk. Znajdziecie tutaj naturalne emolienty, naturalne emulgatory, naturalny konserwant. Jest dopracowany w każdym calu po to, abyście wy czuli się rewelacyjnie, abyście uśmiechali się sami do siebie, abyście czuli się i wyglądali pięknie. Dlatego spróbuj i zobacz, jak ty poczujesz się z nowym kremem Blue Diamond.